No i proszę Państwa, już są bardziej pokaźne zwierzęta, dlatego tych, którzy chcą zobaczyć na pewno coś dużego, kalibrowego, to powinni się tutaj zmierzać w kierunku ringu, ponieważ za chwilę będą jeszcze większe sztuki. Przed nami jałówki rasy Charolais. Wszystkie te elementy budowy i umieszczenia, o których wcześniej mówiłem, są tutaj bardzo mocno zaznaczone w tych przecież najlepszych zwierzętach. Mamy też najmłodszego handlera, który jak widać nie tylko z małymi sobie radzi zwierzątkami, ale również bardzo dużymi. I to całkiem dobrze i dziarsko. Muszę Państwu powiedzieć, że co prawda genetycznie te zwierzęta wywodzą się z Francji, natomiast no, godne podziwu jest tak, że to, że jesteśmy tutaj przy niewielkiej populacji, cieszymy się tak dobrymi genetycznie zwierzętami, w wielu przypadkach budzącymi również podziw samych Francuzów. To, że zaczerpnęliśmy z tej genetyki, rzeczywiście jest faktem, natomiast to, że potrafiliśmy z niej robić taki użytek, jak dzisiaj możecie Państwo obserwować, to już zasługa naszych hodowców. Dlatego wielkie brawa i uznanie dla nich.
A nasi hodowcy reprezentujący tą stawkę to pani Bogna Hupa reprezentująca województwo mazowieckie oraz pan Maciej reprezentujący województwo kujawsko-pomorskie.
Proszę zwrócić uwagę, że czego brakuje u tych krów, która tylko jedna z tych osobniczek posiada w szczątkowej ilości. No krowę, orężem krowy są rogi. Te krowy, proszę zwrócić uwagę, są bezrożne. Dzisiaj postęp w genetyce doprowadził, że zidentyfikowane zostały geny, które są dominującymi genami decydują o tym, czy te zwierzęta posiadają rogi i pojawiły się pewne mutacje w populacjach tych ras zwierząt, które są bezrożne. I okazuje się, że jest to cecha dominująca, którą łatwo kultywować i dzięki temu szereg zwierząt nie musi być dekoronizowanych, ponieważ charakteryzują się właśnie naturalną, genetyczną bezrożnością. Akurat w przypadku Charolesa jest to rzadkie zjawisko, natomiast już w tej poprzedniej rasie Limuzena pojawiły się takie mutanty, które dzisiaj właśnie są bardzo popularnie wykorzystywane jako butoje kryjące w stadach ze względu na brak konieczności wątpliwego do dobrostanu prowadzenia zabiegów związanych z dekoronizacją, usuwaniem zawiązków rogów, a to nieraz jest bardzo konieczne, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo pracy i obsługi.
Panie Marcinie, a gen kulardowy u szarolezów?
Słucham?
Gen kulardowy u szarolezów?
No tak, no oczywiście nie możemy o wszystkim mówić. Ja tutaj zwracam naszej widowni na takie rzeczy, które mogą jednocześnie obserwować. Pewne geny, pomimo tego, że w genomie siedzą, są mniej manifestowalne. No ale oczywiście takich wyjątków dotyczących różnych genów o dużym wpływie, dużej jakości w poszczególnych rasach jest bardzo wiele, między innymi ten gen, o którym pani mówi, ale bardzo proszę, może coś pani opowie.
W takim razie ocena trwa. Proszę zwrócić uwagę, że te zwierzęta są ewidentnie spokojne. Bardzo ładnie się ustawiły.
Wybierany jest czempion i wiceczempion.
Tak, mamy 4 osobniki. Ja trochę z kuchni oceny sędziowskiej i z obowiązku powiem, w jaki sposób ta ocena potem przebiega, w trakcie kiedy ona rzeczywiście przebiega gdzieś w kuluarach. A mianowicie ocenę interpretuje się następująco. Jest od 0 do 5 punktów ze skokiem 0,5, gdzie ocena 0,1 jest niedostateczna, a ocena 4,5-5 doskonała, najlepsza, do której dążą wszyscy, którzy posiadają zwierzęta. Widzę, że jeszcze nie wszystkie strony zwierząt zostały dokładnie obejrzane. To jest, proszę Państwa, coś, co powoduje, że w żyłach hodowców buzuje się krew. Który wygra, które zwierzę jest najładniejsze w tak wyrównanej stawce przecież. Także niezależnie od tego, bycie tutaj na ringu, pokazanie tych zwierząt już jest bardzo dużym sukcesem Państwa.
Proszę Państwa, jałowice powyżej 18 miesięcy. Stawka dosyć bardzo ładna, z tym, że tu nie mieliśmy większych problemów. Czempionem zostaje jałowica numer 56. Wiceczempionem jałowica 58. Pierwsze miejsce w tej stawce jałowica 53 i drugie 54. No, zwierzęta te są bardzo, ja wiem, że one były inaczej karmione, ale zwierzę ocenia się tu i teraz. To, co ono teraz reprezentuje, to jest dla niej najważniejsze w tej chwili. Dlatego taka nasza decyzja i gratuluję czempionowi, wiceczempionowi, bo jest na co popatrzeć. To są bardzo ładne jałowice, jeszcze 2 lat nie mają, a do rozrodu mając przód, szerokość grzbietu, a zwłaszcza miednica, szerokość miednicy i długość, to decyduje o tym, że jałowica zostaje do dalszego rozrodu, ponieważ to wpływa na łatwość wycieleń.
Zdecydowanie tak. Proszę zwrócić uwagę, sędziowie coraz częściej wspominają o funkcjonalności zwierząt. Najważniejszą cechą w rozrodzie bydła mięsnego krowa mlamka, która nie wyprodukuje rokrocznie cielęcia, jest bezużyteczna i tak naprawdę stwarza tylko koszty i nie ma żadnego z niej przychodu, w związku z tym rozród musi przebiegać sprawnie.
To poprosimy o rundę honorową. Fanfary do zdjęcia.
I może na rozgrzanie jakiś taki bardziej gorący kawałek, no nie wiem.
Brawo! Właścicielem zwierząt czempiona i wiceczempiona jest pan Napiórkowski.
Gratulujemy pięknych zwierząt.
Województwo kujawsko-pomorskie. Gratulujemy serdecznie.